Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Moi drodzy, moi mili, bardzo serdecznie Was witam w piątkowych, wielkopostnych zasypiakach ze świętą Katarzyną Ricci. Zapraszam teraz do rachunku sumienia. Niech każdy, każda z Was opowie Panu Bogu ten dzień, Przejrzy się sobie, co było nie tak, odda się w Boże Miłosierdzie, o które za chwileczkę po krótkiej chwili ciszy wspólnie poprosimy. Panie Synu Boży, który rodząc się z Maryi Dziewicy stałeś się naszym bratem, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Chryste Synu Człowieczy, który znasz nasze słabości, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Panie Synu Jednorodzony Ojca Przedwiecznego, który przyjdziesz sądzić żywych i umarłych, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Stronią od mej choroby sąsiedzi i przyjaciele, a moi bliscy trzymają się z daleka. Znalazłem się w więzieniu bez wyjścia. Częściu. Mój pot jest jak gęste krople krwi Sączące się na ziemię Sfora psów mnie opadła Otoczyła mnie zgraja złoczyńców Podałem grzbiet mój bijącym I policzki moje rwącym mi brodę Zasłoniłem mojej twarzy, Przed zniewagami i opluciem. Jestem bardzo bliski upadku, A ból mój zawsze jest przy mnie. Żołnierze, uplódłszy koronę z cierni, Włożyli mi ją na głowę. przebodli. Dali trucizny do mego pokarmu A gdy byłem spragniony poili mnie octem Szydzą ze mnie wszyscy, którzy na mnie patrzą Wykrzywiają wargi i potrząsają głowami Patrzą na mnie sycąc się mym widokiem Dzielą między siebie moje szaty Zrzucają o moją suknię w ręce twoje powierzam ducha mego ty mnie odkupisz panie wierny boże w ręce twoje powierzam ducha mego ty mnie odkupisz panie wierny boże wspom Przyjdziesz do swego. Moi drodzy, dziękuję za kolejną wspólną modlitwę, kolejne spotkanie z Bogiem. Poproszę teraz o Wasze czoła do błogosławieństwa. Pan z Wami. Niech Was błogosławi, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Śpijcie najlepiej, moi drodzy, śpijcie dobrze, spokojnie, pełni Bożej Obecności i do usłyszenia, do zobaczenia oby jak najszybciej, czyli już jutro. Wszystkiego dobrego z Bogiem, dobranoc. papa